Bo oto gwiazdkowe prezenty swoim pracownikom rozdaje już teraz. No i jak tu nie wierzyć w świętego Mikołaja, zwłaszcza patrząc na ceny na stacjach. Tylko czemu te dystrybutory popsuł? Paweł Płuska.
W tym roku tu święta przyszły wcześniej, dużo wcześniej. Pracownicy Orlenu, jak donosi Gazeta Wyborcza, już dostali po 6 tysięcy złotych bożonarodzeniowej premii, a inni, jak widać, sami sobie robią prezenty. Wlewają je do baniaków, toreb, reklamówek, czy raczej czegoś, co w nich jest.
Tutaj jest taniej o 60-50 centów na litrze.
Na przygranicznej stacji pod Szczecinem spory ruch, bo po drugiej stronie granicy cena niejednokrotnie sięga 2 euro za litr.
Przed świętami, dzisiaj święto, zawsze tu jest więcej ludzi.
Tu święto, a gdzie indziej, to akurat Gniezno, awaria, teoretycznie, ale i to da się wytłumaczyć.
Każda firma ma prawo do swojej polityki informacyjnej.
Kłamliwej?
I różnie, czemu kłamliwej?
No bo skoro nie ma...
A dystrybutor, w którym nie ma paliwa, działa czy nie działa?
Z tą tezą trudno polemizować, zwłaszcza że sytuacja jest poważna i to bardzo. W sobotę pokazywaliśmy poszukiwania oleju i benzyny do karetek w Zachodniopomorskiem. Dziś nie jest tu dużo lepiej.
Paliwa cały czas brakuje, natomiast w chwili obecnej po prostu jesteśmy bardziej przygotowani, a więc nasi ratownicy medyczni są wyposażeni w gotówkę, którą mogą zatankować, dzięki której mogą zatankować na stacjach u konkurencji.
By sprawdzić, jak długo to potrwa i dlaczego koncern działa od awarii do awarii, to stacja paliw w Warszawie, posłowie opozycji weszli do Orlenu z kontrolą i usłyszeli praktycznie to samo, co mówił minister Horała.
Myśmy byli zaskoczeni, że oni w taki delikatny i taki otwarty sposób mówią, bo rozlane paliwo, uszkodzony wąż, uszkodzony cały dystrybutor i brak paliwa to jest jedna kategoria. Awaria.
Odczytuję te działania ze strony opozycji jako próbę wywarcia presji na zarząd Orlenu, aby te ceny podnieść.
Nie, nikt nie chce drogich paliw, słyszymy ze strony opozycji. Chodzi tylko i aż o wyjaśnienie, czy Orlen ręcznie steruje cenami przed wyborami.
Nie, panie redaktorze, Orlen bardzo dobrze kalkuluje.
Przekonywał minister Sasin, twierdząc, że ta cena to efekt proobywatelskich działań koncernu, który nie jest nastawiony na maksymalizowanie zysku.
Cierpieliby Polacy, cierpiałyby polskie rodziny. Jestem dumny, że spółki Skarbu Państwa są solidarne z obywatelami.
Co ciekawe, w zeszłym roku, gdy ceny paliw na giełdach spadały, a złoty się umacniał, przez całe miesiące na stacjach mieliśmy to. A na przełomie roku usłyszeliśmy, że paliwa nie taniały dla naszego dobra. Taka była sytuacja.
Pozwoliła nam zastosować ten mechanizm i nie przełożyć ceny poprzez wzrost VAT-u nie przełożyć ceny.
Wszystko jasne, tak jak i to, że teraz, gdy złoty słabnie, a paliwa na giełdach drożeją, na Orlenie paliwo tanieje.
W każdej sytuacji normalnej tanie paliwo powinno cieszyć. W każdej, poza jedną, kiedy tego paliwa brakuje.
I znowu, jak u Barei, możemy mieć dzień pieszego pasażera. Paweł Płuska, Fakty.
Ponad 300